W atmosferze dumy, radości i patriotyzmu mieszkańcy Międzyrzecza uczcili dwieście trzydziestą czwartą rocznicę uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Uroczystości rozpoczęto mszą świętą w intencji ojczyzny, a następnie w asyście Orkiestry Dętej z Grochowa przemaszerowano na plac przy pomniku Tysiąclecia Państwa Polskiego, gdzie w wojskowym ceremoniale odbył się uroczysty apel. W obchodach wzięli udział przedstawiciele władz samorządowych, Wojska Polskiego, harcerze i lokalna społeczność.
Szanowni Państwo, dwieście trzydziesta czwarta rocznica ustanowienia Konstytucji trzeciego maja to bardzo ważna data dla Polski. Przypomnę tylko, że to jest druga konstytucja na świecie, która powstała, a pierwsza w Europie. Dawała ona prawa i obowiązki naszym yy, mieszkańcom. Tak naprawdę to były zalążki demokracji, które niestety po późniejszych zaborach zostały yy, nam odebrane. Niemniej jednak to bardzo ważne święto, dające jak gdyby świadomość tego, że jesteśmy jednym z pierwszych, którzy dochodzili do umiejętnego władania krajem.
Podczas uroczystości dowódca siedemnastej Wielkopolskiej Brygady Zmechanizowanej wręczył żołnierzom akty mianowania na wyższe stopnie wojskowe.
Dla mnie to wyjątkowe święto, ponieważ czcimy Konstytucję trzeciego maja, pierwszą konstytucję w Europie. Nie? Dzisiaj to pod flagą biało-czerwoną reprezentujemy cały i jednolicie naród. I z tego powodu najbardziej się w sumie cieszymy, żeby żyła nasza niepodległa jak najdłużej i szczęśliwie zawsze.
Wołam najwierniejszych synów narodu polskiego, reformatorów Rzeczpospolitej, którzy upadającą ojczyznę przywracali do dawnej potęgi i chwały. Stańcie do apelu! Cześć ich pamięci!
Wyszliśmy na spacer sobie dzisiaj, tak prawda, zobaczyć uroczystość Konstytucji trzeciego maja. Jesteśmy z wnusią naszą, chcemy jej pokazać, ma trzy latka, jak, jak nas świętujemy. Chcemy, chcemy promować tutaj nasze święto narodowe. No i, no i co? No i miło spędzić dzisiaj dzień.
Bardzo się cieszę z, z licznej delegacji, nie tylko służb, przedstawicieli organów samorządowych, ale mieszkańców. E, tak jak też powiedziałem, najbardziej cieszy udział młodych przedstawicieli e, pocztów sztandarowych szkół, ale też i naszych międzyrzeckich zuchów i harcerzy. Bo umiejętne budowanie właśnie czym jest Polska, pokazywanie walorów to nasz obowiązek, a na pewno oni w następnych pokoleniach będą to przekazywać dalej.
Tegoroczne obchody Święta Konstytucji trzeciego maja w Międzyrzeczu były nie tylko hołdem dla historii, ale i żywym świadectwem patriotyzmu, który wciąż silnie pulsuje w sercach lokalnej społeczności.